Rybno koło Łomży, malowniczo położonej na wzgórzach nad Doliną Narwi, sezon narciarski w pełni. Doskonale utrzymane nartostrady przyciągają narciarzy z całego regionu. Narciarze korzystają z trzech wyciągów wyposażonych w elektroniczny system rejestracji karnetów. Do wyboru są trzy nartostrady o długości ponad 1,5 kilometra. Do Rybna przyjeżdżają doświadczeni narciarze, a także osoby, które dopiero chcą nauczyć się jazdy na nartach. W stacji narciarskiej działa szkółka narciarska. Wystarczy kilka godzin, aby pod kierunkiem doświadczonego instruktora poznać podstawowe zasady poruszania się na stoku. Trasy narciarskie w Rybnie są dodatkowo naśnieżane i ratrakowane, a wieczorem oświetlane. Wyciągi narciarskie w Rybnie czynne są w dni powszednie od godziny 14:30, w soboty i niedzielę od 10:00. W czasie szkolnych ferii zimowych czas pracy wyciągów będzie wydłużony. W stacji narciarskiej Rybno po nartach można odpocząć i ogrzać się w namiocie przy kominku. Działa także punkt gastronomiczny serwujący posiłki i gorące napoje. W Rybnie jest także wypożyczalnia sprzętu narciarskiego i Sky Service. Narciarze i turyści mają do dyspozycji obszerny parking położony u podnóża stoku. Do stacji narciarskiej Rybno łatwo trafić. Ośrodek narciarski został zlokalizowany 10 km od Łomży przy malowniczo nadnarwiańskiej drodze.